Dziś zrobimy focaccię, na którą przepis od dłuższego czasu mnie już prosiliście. No a przy okazji pokażę Wam trochę niestandardową, ale mega kozacką posypkę, która wynosi ją na inny poziom. Musicie spróbować jej w tej wersji, bo jest naprawdę kozak. Zaczynamy od rozrobienia drożdży w zimnej wodzie. Dorzucamy mąkę i mieszamy łopatką do połączenia składników, tak żeby nie było widać suchej mąki. Przykrywamy i zostawiamy na 30 minut. Następnie dodajemy sól, chwilę mieszamy, dolewamy oliwę i mieszamy do połączenia składników. Zostawiamy na kolejne 30 minut. Po tym czasie zwilżonymi dłońmi składamy każdy bok ciasta do środka i ponownie zostawiamy na 30 minut. Składanie powtarzamy jeszcze dwukrotnie. No i mimo że całość trwa dość długo, to tak jak widzicie, ciasto robi się w sumie praktycznie samo w tak zwanym międzyczasie. Po ostatniej przekładce przerzucamy ciasto do foremki z pergaminem polanym oliwą. Szczelnie foliujemy i wrzucamy do lodówki na noc. Następnego dnia focaccię wyjmujemy około godzinę przed wypiekiem, posypujemy pociętym nori, sezamem i czymś pikantnym. Oczywiście jeszcze oliwa i trochę oleju sezamowego. Całość klasycznie dziurkujemy i wrzucamy na 210 stopni na około 35 minut.